Patrzyłam na zmieniający się z każdym kilometrem krajobraz, wciąż nie dowierzając, że ja naprawdę jestem częścią tego przepięknego świata. Właśnie zabieram siebie, no a jakże, w góry. Tym razem nie są to zapierające dech Karkonosze. Tym razem jadę zapoznać się z Tatrami. Górami, o których wiele słyszałam, a których świadomie nie miałam jeszcze okazji doświadczać. Zabawne, że byłam w tylu miejscach na świecie, a tutaj nie dotarłam. Wiem już dziś dlaczego. Kiedyś, kiedy to wewnątrz miałam mnóstwo chaosu i prowadziłam niekończące się wojny ze sobą i światem, ogromną część swojej goryczy przelewałam na miejsce, w którym się urodziłam. Czytaj na Polskę. Myślałam wówczas, że wszędzie byłoby mi lepiej, tylko nie w tym kraju, że to jest państwo, które ogranicza, w którym nie da się wiele zrobić i które jest na wskroś brzydkie. Palmy i plaża, ha, dużo lepsze. Dziś, kiedy mam wewnątrz harmonię, myślę, że Polska jest miejscem ogromnych możliwości, a jej piękno zachwyca mnie na każdym kroku. No dobrze, a co z ludźmi? Kiedy żyjesz w zgodzie ze sobą, przestajesz w ogóle uczestniczyć w dramatach i plotkach. Wybierasz na towarzyszy swojej ziemskiej podróży dobrych ludzi, pełnych pasji i radości życia, z którymi wzrost odbywa się zupełnie naturalnie, a które, tak jak i ty, zachwycają się czymś, na co ktoś inny nie zwróciłby nawet uwagi. Witaj, dobry człowieku, w dwieście dwudziestym dziewiątym odcinku podcastu Happiness Veggie. Dziś zapraszam Cię w podróż po krainie spokoju, do miejsca, które często wydaje się dziś luksusem, do ciszy, do harmonii, do tej przestrzeni w tobie, która nie potrzebuje ciągłego biegu, porównań i walki o aprobatę. W świecie, który celebruje hałas, który nagradza ciągłe bycie zajętym, który celebruje pogoń, Bycie spokojnym to akt prawdziwej odwagi. I nie przesadzam, naprawdę potrzeba mieć niezły tupet, żeby zwolnić, kiedy wszyscy wokół ciebie przyspieszają. Czyżby to było o tym, żeby iść pod prąd? A gdzie tam? Być może słuchasz mnie właśnie z miejsca, w którym czujesz się pogubiony. Może masz wrażenie, że wszystko w twoim życiu się rozsypało, że nie wiesz już, kim jesteś ani dokąd zmierzasz. Powiem ci coś ważnego. To, że dziś się zatrzymujesz, nie oznacza, że przegrywasz. Czasem zatrzymanie jest najodważniejszą z decyzji, jaką możesz podjąć. W tym odcinku przeprowadzę Cię przez siedem punktów, które pomogą Ci odzyskać spokój i poczuć, że Twoja sytuacja wcale nie jest bez wyjścia. Zatem pakuj plecak i ruszajmy naprzeciw przygodzie. Temat przewodni dzisiejszej wyprawy to odwaga bycia spokojnym w świecie, który celebruje chaos. Pamiętaj, aby zaobserwować ten kanał, dzięki czemu będziesz regularnie dostarczał sobie wartościowe treści, które pomogą Ci budować w sobie harmonię. W drogę! Żeby łatwiej nam było zabrać się za ten nasz wdzięczny temat, rozbijmy go sobie na podpunkty. jeden. Zrozum, że spokój nie jest rezygnacją. Wielu myli spokój z biernością. Słyszę od moich klientów, ale jeśli odpuszczę, to nic nie osiągnę. <laughs> To naturalne i zupełnie zrozumiałe. Żyjemy w świecie, gdzie karmi się nas tym, że wszystko jest albo czarne, albo białe. A to nie jest prawda, bowiem pomiędzy jest jeszcze mnóstwo kolorów, albo jak to moja dobra znajoma mówi, jest wiele odcieni szarości. Spokój nie oznacza, że się poddajesz. Jeszcze raz, żeby to dobrze wybrzmiało. Spokój nie oznacza, że się poddajesz. Spokój to świadomy wybór. To decyzja, żeby nie kopać siebie tam, gdzie już boli. To jest moment, w którym przestajesz wiosłować po piasku, a dajesz sobie możliwość wyprowadzić swój kajak do wody i tam sobie spokojnie płynąć, dotykając każdym zmysłem otaczającą cię zewsząd rzeczywistość. I nie dlatego, że się wielce poddajesz, a dlatego, że zaufałeś sobie i życiu.
Spokój daje ci jasność widzenia, której w chaosie zwyczajnie nie masz. I pamiętaj, brak reakcji nie jest brakiem siły. To właśnie może być najwyższa forma mocy, jaką możesz, albo nawet i nie, sobie wyobrazić. Jeśli ktoś na ciebie wrzeszczy, naprawdę nie musisz brać w tym udziału. I nie dlatego, że nie masz nic do powiedzenia, a dlatego, że masz, ale nie widzisz potrzeby uczestniczyć w cudzym cyrku. Niesamowite, jak wielkie zaufanie do siebie wówczas budujesz. Dwa. Zmień język, którym mówisz do siebie. To, jak do siebie mówisz, tworzy twoją rzeczywistość. Jeśli nieustannie powtarzasz sobie w głowie nie dam rady, jestem do niczego, to budujesz wokół siebie mur, przez który trudno jest przejść. Przez co sam sobie uniemożliwiasz zrobienie choćby kroku w stronę, gdzie wzrost dzieje się w sposób naturalny. Ważne, abyś wiedział jedną rzecz. Te wszystkie piekielne nie dam rady zostały ci wmówione. Tak, tak, sam tego nie wymyśliłeś. Wierzę w ciebie cholernie, ale wybacz, tę zasługę ci jednak odbiorę. Tak absurdalnie twórczy jednak nie jesteś. Społeczność, w której żyłeś lub co gorsza nadal jesteś jej częścią, zaszczepiła w tobie wątpliwości. No i tak łazisz po tym świecie, wciąż siebie atakując. Mam wspaniałą wiadomość. To nie jest na stałe. To jest umiejętność, a jak każdą umiejętność można ją modyfikować, wywalać i nauczyć się na jej miejsce jakiejś nowej. To, że nie nauczono cię wiary w siebie, odwagi, niezłomności i dostrzegania w sobie piękna, a nauczono cię mnóstwa szalenie niepraktycznych rzeczy, jak chociażby nic ze mnie nie będzie, to nie oznacza, że życie na marne. Spokojnie, tutaj uczę, że naprawdę można posiąść wszystkie kompetencje, które są ci potrzebne do dobrego życia, bo jesteś zdolny do tego, żeby je nabyć. Tak, tak, jesteś do tego zdolny.
Spokój zaczyna się od języka łagodności wobec siebie, do czego Cię serdecznie zachęcam. Język, którego używasz, jest przepustką do następnego rozdziału. Wobec tego warto zastanowić się, gdzie ty tak naprawdę zmierzasz, bo jeśli chcesz syf, to syfiasty język jest przepustką do tej krainy. Jednak nie pomoże ci wejść do świata, gdzie dobro, spokój i radocha życia. Tam drzwi otworzą ci wyłącznie dobre komunikaty, które kierujesz do siebie i o sobie. Powiedz dziś: jestem wystarczający nawet wtedy, kiedy mi nie wychodzi. Mogę się zatrzymać i to nie oznacza, że przegrywam. Te słowa są niczym budowanie mostu do samego siebie. Bez tego mostu żadna zmiana nie będzie trwała. Trzy. Nie szukaj natychmiastowych rezultatów. Świat, w którym żyjesz, uczy cię, że wszystko powinno być szybkie. Kawa instant. Instant sukces. Jedzenie instant. Szczęście, a jakże, też instant. Dobre życie nie działa w systemie natychmiastowej gratyfikacji, więc jeśli się spieszysz, to nie mój problem. Wszystko będzie dziać się wolno. I tak właśnie ma się dziać. Wiem, że szukasz szybkiego rezultatu, boosta, który da ci wynik na wczoraj. Dlatego właśnie serwujesz sobie horrendalne dawki dopaminy, których twój mózg już nie ogarnia i które mogą za moment powodować u ciebie lęki, o ile już takowych nie masz. Spokój buduje się dzień po dniu, krok po kroku. Często w sposób, który jest początkowo niewidoczny ani dla ciebie, ani dla innych. Spokojnym krokiem sobie idziesz, eksplorujesz, zatrzymujesz się i gapisz w chmury. Naprawdę obrazy nie muszą ciągle się zmieniać, dźwięki z każdej strony atakować, a ty nie musisz odhaczać kolejnych stacji, mając wiecznie zajęte ręce, nogi i głowę.
Jeśli kręcisz się po domu, wyłącz telewizor, który leci w tle. No bo po co ci on? Do tego wtóruje pralka, zmywarka i jeszcze social media, do których właśnie sięgasz po raz tysiąc pięćset czterdziesty szósty w ciągu kilku minut, czego zupełnie nie zarejestrowałeś. Jesteś wszędzie, tylko nie tu. Wróć. Wyloguj się z internetu. Wyłącz T V i bądź. Kawa w biegu smakuje jak trociny. Już lepiej wcale jej nie pić. Tyle dobra do kosza. Wróć, usiądź na tyłku i bądź. Kiedy nie dzieje się nic, dzieje się najwięcej. To jest proces, a proces to coś, czego nie da się przyspieszyć. No wyobraź sobie roślinę. Jeśli będziesz ciągnąć ją za liście, żeby wyrosła szybciej, tylko ją zniszczysz. Twój spokój to też jest taka roślina. Traktuj go z cierpliwością. Cztery. Zadbaj o bezpieczne rytuały. W chaosie bardzo łatwo zgubić grunt pod nogami. Dlatego potrzebujesz punktów zaczepienia, które będą cię kotwiczyć w codzienności. To mogą być bardzo proste rzeczy. Na przykład spokojna herbata wypita rano bez telefonu, spacer w ciszy, kilka stron książki przed snem, medytacja prowadzona, zjedzenie posiłku spokojnie i świadomie. Te rytuały budują coś, co neuropsychologia nazywa przewidywalnością pozytywną, czyli takim poczuciem, że w Twoim dniu istnieje coś stałego, spokojnego, co daje Ci poczucie bezpieczeństwa właśnie. Zaplanuj to i trzymaj się tego, bo brak planu to zawsze plan na katastrofę. Jeśli nie ma cię w Twoim harmonogramie, to jakbyś w ogóle nie brał siebie pod uwagę. Pięć. Pamiętaj, że Twoje emocje nie są tobą. Kiedy ogarnia cię niepokój, smutek czy strach, możesz mieć wrażenie, że stajesz się tymi emocjami. Dlatego często mówisz, jestem smutny. No nie jesteś. Jak to jestem? Nie jesteś. Ty czujesz smutek, a nie nim jesteś. Bowiem oprócz tejże emocji lub innych towarzyszących, bo one lubią w parach albo nawet i trójkami, składasz się też z różnych ciekawych organów, między innymi obiektu mojej fascynacji absolutnej, czyli mózgu, a nie tylko z tej jednej emocji. Emocje, dobry człowieku, nie są tobą. One za to przynoszą ci wiele ważnych i bardzo ciekawych informacji o tobie. Zamiast się ich wyzbywać, a tak swoją drogą zastraszająca ilość osób naprawdę chciałaby pozbyć się na przykład strachu. Cóż to by była za strata? Więc zamiast wyzbywać się tych emocji, warto uczyć się z nimi współpracować. Wtedy nie będą już tobą rządzić, ani tobą, ani całym twoim życiem. Teraz rządzą, bo właściciela brak, więc chwała im za to. Jesteś dużo większy niż twoje chwilowe stany. Emocje to takie chmury. Pojawiają się, rozrastają, a potem odpływają. Ty natomiast jesteś niebem, po którym płyną te chmury. Nie definiuj siebie przez pryzmat burzy. Sześć. Otaczaj się ludźmi, którzy cię nie popędzają. Jeśli wokół ciebie są tylko osoby, które mówią ci, że powinieneś szybciej, mocniej i bardziej, niesamowicie trudno ci będzie odnaleźć spokój. Pomyśl, kto w twoim otoczeniu cię koi, kto pomaga ci być sobą i nie próbuje cię wiecznie naprawiać. To właśnie są takie osoby, których potrzebujesz, aby wzrastać w harmonii. Jeśli jednak właśnie zrozumiałeś, że wokół ciebie nie ma nawet takiej jednej dobrej duszy, której życie jest spokojem i obok której czujesz się na miejscu, no to właśnie przyszedł do ciebie ten wspaniały czas, w którym warto jest wyjść do świata i znaleźć ludzi, którzy dobrze wpływają na twój układ nerwowy. Możesz ich znaleźć na przykład na moich warsztatach, na tematycznych spotkaniach o uważności, na zajęciach jogi czy medytacji. Zmień społeczność, a twoje życie naprawdę ulegnie zmianie. Trzymanie się kurczowo środowiska, które zabiera ci powietrze, które ciągle cię podporządkowuje, naprawia i udoskonala na własną modłę, jest okropnym rodzajem autosabotażu. Nie serwuj sobie już lojalności wobec tego, co cię niszczy. Wystarczy. Nie, nie. Nie szkoda tych minionych lat.
Lata to dopiero przed tobą. Warto wybrać, czy wolisz żyć złudzeniem, czy może lepiej jest wysiąść z tej pędzącej donikąd kolejki i wybrać takich ludzi, z którymi dobrze się czujesz, przy których wzrastasz i z którymi przyjemnie się również milczy, ale i śmieje do utraty tchu. Tak, tak, są tacy ludzie. Siedem. Wybierz swoją drogę, a nie cudzą. Największe zamieszanie w życiu często bierze się z tego, że żyjesz cudzymi oczekiwaniami. Rodzice, partnerzy, społeczeństwo, wszyscy mają na ciebie gotowe scenariusze. A może ci to nie bardzo w smak. Spokój jest możliwy dopiero wtedy, kiedy zatrzymasz się i zapytasz sam siebie, a czego tak naprawdę chcę ja? Nie co powinienem, co wypada, ale co naprawdę czuję, że jest moje, czy co chcę, żeby było częścią mojego świata. Ten punkt może być trudny, bo wymaga odwagi, ale to właśnie jest odwaga spokojnego człowieka. Stanąć po swojej stronie. Badania również pokazują, że regularna praktyka wyciszenia, w tym medytacja, realnie wpływa na mózg, wzmacniając odporność emocjonalną i zdolność do spokojnego reagowania. W dwa tysiące piątym roku zespół naukowców pod kierunkiem Sary Lazar z Massachusetts General Hospital opublikował w recenzowanym czasopiśmie NeuroReport badanie, które wykazało, że osoby regularnie medytujące mają, uwaga, większą grubość kory mózgowej w obszarach odpowiadających za uwagę, świadomość ciała i regulację emocji. To oznacza, że ich mózgi dosłownie budowały strukturalne zasoby wspierające spokój i samokontrolę. To nie jest magia, to znana i ukochana przeze mnie neuroplastyczność w praktyce. Biologia, jak już widzisz, wyposażyła cię w arcy niesamowity organizm zdolny do regeneracji, autoregulacji i przekształcania się w sposób niezwykle plastyczny. Warto zacząć z tego dobrodziejstwa korzystać. Twój mózg naprawdę uczy się spokoju. Uczeń zapytał mistrza: Mistrzu, jak mogę osiągnąć spokój? Mistrz odpowiedział: oddychaj. Uczeń drążył dalej. Ale ja oddycham cały czas. Mistrz spojrzał na niego uważnie. A czy wiesz, że oddychasz? Uczeń nie odpowiedział. Mistrz uśmiechnął się łagodnie i powiedział: to właśnie problem. Jeśli zapamiętasz dziś tylko jedno zdanie, niech będzie to: spokój to nie słabość. Spokój to wybór. Nie musisz żyć tak, jak dyktuje ci chaos świata. Możesz być spokojny, możesz być dla siebie dobry i możesz dzięki temu stworzyć życie, które naprawdę jest twoje, bo największą odwagą w dzisiejszym świecie nie jest wygrać wyścig, ale wybrać, żeby nie brać w nim udziału. Dziękuję Ci, dobry człowieku, za dzisiejszą wspólną podróż i życzę Ci samych wspaniałości. U mnie zaczyna już świtać, więc to jest dobry moment do tego, żeby pójść biegać. A my słyszymy się już za tydzień w kolejnym odcinku Happiness Veggie Podcast. Trzymaj się, pa pa!